Dobrze, będziemy przyjmowali pierwszą osobę. Proszę pani Soniu, zapraszam.
Przecież ty nie jesteś agentem.
Jak to nie?
Agenci wyjechali na miasto.
Proszę bardzo. Dobrze, że ty wszystko wiesz, Sonia, wszystko wiesz. Dobrze, bardzo dobrze. No i git. Fajnie, fajnie.
Oczywiście.
Dalej, ale ciszę, jak masz zamiar głośno, to ze szpitala, dzięki.
O. Robi mi ktoś klipa?
Aha. Dobra, dzięki.
To auto ma tak nijaki dźwięk, że...
Albo mianować go współwłaścicielem.
Nie no, proszę pana,
Policjanta nam zabili.
Jak pan biega?
Nie o, odszkodowanie.
Nie, to jest dzisiaj tragedia tutaj.
Jadę z panem, dobrze?
Zaczekamy na pana policjanta tutaj.
I tak, ludzie są tam. O. Zanowu! Drugą.
Nie.
Nie działa.
Gdyby działało, to mi tak
A ciekawe, czy butla działa. Butla git. O! To moja posesja! Ale mną w ścianę.
Mirek, wstawaj, nie daj się prosić, nie daj się, wstawaj.
Za 5 minut
Ta, to tam go złapiemy.
A zaćmienie dlatego, że carbonara jak wchodzi do chaty, to ma wylew.
A to wylew Erwi ma tak samo. Pewnie są jakieś problemy.
Nie mieści się w drzwiach po prostu.
Nie ale czemu tak carbonarze nieładnie?
Nie, ja nic nie mam.
Ja szefowo?
Nie mówię do ciebie, Donagan.
Przepraszam.
Dobra, to ja idę do toalety.
Nie.
Sikasz w krzakach dzisiaj, Diamond.
Ale naprawdę, no.
Bo jak jesteś taki sprytny, to pójdziemy razem. Proszę.
Dobrze, to mi też się chce siku.
No please, no.
A co please? Chciałeś siusiu, tak? Zapraszam. Chodź. Patrzyła ci kiedyś blondynka na kutasa, jak sikałeś?
W sumie to tak.
No to popatrz drugi raz. Wiesz, gdzie jest łazienka, czy nie?
Gdzieś tam.
Nie, tu.
A mógłbym do łazienki, do hotelowej łazienki?
Nie.
Nie było, przepraszam bardzo. Pani coś mówiła?
Tak, mówiłam. Po pierwsze spytałam, jak tam dzionek, po drugie, coś jest nie tak.
O, przepraszam bardzo. Tak, coś jest nie tak, jak tam dzionek, no trochę zwariowany.
Okej.
No please, no, zrobi tą furę.
Dobrze, zrobię.
No proszę, no. No
A umyć od razu?
No jasne.
Dobra, to podliczę chwilę.
Nie przez łóżko. No.
Wiesz, no, panie porucznik, to już dawno nie było na służbie, chyba ma jakieś problemy prywatne.
Nie. Z tego co wiem, to śpi u mnie właśnie.
O. Jak najbardziej mieli pan może się pozdrowić w takim wypadku.
Pozdrowię.
Oglądaliście jakiś fajny film?
Tak, oglądaliśmy. Nienawistną ósemkę.
O.
Zaraz zginął.
Ty k***a, szonie ty, jeszcze mi się wpier... Los Santos. O ty k***a.
Dębowos będzie, zabitos. Tak samo mocno jak ty.
Oj! Bum!
Amigos!
A gdzie masz dowód, chamie?
Ucho ucieją, ucho mu ucieją.
Nie, ucho nie, ucho nie!
Ucho, ucho!
A żeby tak nogę
Nie, nogę nie, nogę proszę nie, nogę nie.
Zikelos, Dębowos, lipowos, metalowos, a może po prostu urnos.
Si. Nie, no dębowa.
Si, si.
Nogos,
dębowo, najlepszos. Si. Nie, my go zabijasz.
Oj, ja będę miał BW, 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 będę miał BW. Nie mam BW, nie mam BW, nie mam BW. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Rzeczy dziwne się od... Na spokojnie, na spokojnie. Dobra. Dobra. Dobra, dobra.
Poddaj się. Poddaj się.
Dlaczego?
Do góry ręce podniesiesz. Do góry ręce podnosisz, będę strzelać. Podnieś do góry, będę strzelać.
chwila, Bo go mam na rękę.
Odłóż go na ziemię, bo będę strzelać.
No i co? Chodzi.
Plecami do mnie.
Znalazłem tego rannego, to o co ci chodzi?
Mhm. Jesteś aresztowany.
No on mnie znalazł, serio.
Masz coś przy sobie nielegalnego?
Mam klamę, ale mam licencję, tak?
Na szpitalu, tak? Będziemy się poddawać.
No. A czemu ty mnie poddajesz na szpitalu? No nie wiem.
Poddajesz się, pewnie.
O chcemy się strzelać.
Ja pierdolę.
No co ty robisz,
Co?
Ja pierdolę.
Medycy?
Doktorze, jesteś moim bohaterem, aczkolwiek zaryzykowałeś moje życie do niego celując.
Generalnie to dostaliśmy ustawę, że to jest nasz kuboid.
Tak. <laughs> Czemu ty w chłopa z klamą wjeżdżasz? Jestem za nisko czy za wysoko?
Jedno piętro za nisko, jedno piętro. Dobra, czekaj.
No dawaj, dawaj, ja chcę cię zobaczyć, czekaj. Dawaj.
Jest, jest, spadam, spadam, spadam,
O kurwa! <laughs> Myślałem, że żyję. To bardzo ciekawe, dostałem informację od lekarzy.
No, no.
Ponoć niejaki Józef Montana uderzył Die Garson z pięści, przez co Die Garson stracił pamięć, a sam Józef Montana wmawia jemu, że jest Jimmy Mieczochlastem.
Ej, to medycy panu powiedzieli, tak?
Dokładnie taką informację dostałem od medyków. Józef Montana uderzył pięścią Jimmy'ego Mieczochlasta, który tak naprawdę jest Dion Garson.
Tępy, jak chcesz kurwitować, to się naucz.
To chyba git.
Damy sobie radę. Czekaj, Die zabierz kuj.
Dobra.
Damy sobie radę. Ja przekażę reszcie. Bierz kuj Die!
Ała.
No, trzymaj się. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ten buzard to nasz, proszę się nie przejmować, rozjebane skrzydło. Ty, straż pożarna przyjechała!
Podsumowywując, nasz szef jest w tarapatach.
Grozi mu kara śmierci, jutro ma rozprawę po przesłuchaniu o godzinie 19, w skrócie.
Trzeba kupić chrupki na rozprawę.
Trzeba zebrać ludzi na rozjebanie policji. Co ty tak spiździłeś?
Nie no, po prostu młody jest.